By powitać Zbigniewa Bródkę, mieszkańcy przyjechali na rolkach. Spotkanie z mistrzem olimpijskim odbyło się w Centrum Rekreacyjno-Sportowym Aqua-Zdrój. Bródka pochwalił się dotychczasowymi osiągnięciami, zdradził najbliższe sportowe plany oraz zachęcał dzieci do uprawiania sportu.
Trzeba wykorzystywać przede wszystkim czas wolny, tak, żeby je zachęcić, to myślę, że trzeba po prostu z nimi wyjść i brać udział w aktywności fizycznej. Ja na ile mogę zabieram córkę na rower, póki co jeszcze jeździ powiedzmy na siodełku, ale powoli też się uczy jeździć na takim rowerku małym. Wychodzę z nią na spacery, wychodzimy i spędzamy ten czas na świeżym powietrzu, na ile to jest możliwe. Także myślę, że ważną rzeczą jest, żeby po prostu z takimi dzieciakami od małego wychodzić i zarażać je sportem. Później to jest na pewno dużo łatwiej, jeżeli te dzieci się jak gdyby angażują w to i łapią takiego bakcyla sportowego i po prostu jak najwięcej, jak największą ilości dyscyplin, żeby uprawiały, żeby się rozwijały w każdym jak gdyby środowisku, nie tylko jeżeli chodzi o w każdej dyscyplinie, tak. Niech się bawią, niech mają z tego frajdę i myślę, że jeżeli po prostu trafią później na dobrych trenerów, czy też zobaczymy jakieś predyspozycje do dyscyplin, no to musimy je pokierować, aby po prostu mogły się dalej rozwijać.
Złotemu medaliście w łyżwiarstwie szybkim bardzo przypadł do gustu wałbrzyski obiekt, dlatego w trakcie spotkania zasugerował budowę toru dla wrotkarzy, który byłby uzupełnieniem obiektu przy ulicy Ratuszowej i miejscem zgrupowań kadry łyżwiarzy szybkich.
Nie przypuszczałem, że właśnie jeżeli chodzi tutaj właśnie o Wałbrzych, macie taki świetny kompleks na miarę światową, tak? Warunki do trenowania są i to nie tylko w jednej dyscyplinie. Poza tym rekreacja i ogólnodostępność tego obiektu. Myślę, że chciałbym sam, żeby w Łowiczu był taki obiekt o podobnych parametrach.
Choć tego typu sport w Wałbrzychu nie został jeszcze doceniony i nie działa tu żadna szkoła jazdy na rolkach, to dyrektor Centrum Sportowo-Rekreacyjnego Aqua-Zdrój Mariusz Gawlik rozważa utworzenie szkółki dla wrotkarzy.
Cieszy, że kolejne opinie od mistrza olimpijskiego o tym, że obiekt jest naprawdę bardzo fajny, super, że jest to taki naprawdę bardzo dobry przykład, że warto tutaj przychodzić, warto ćwiczyć. Także cieszymy się, że mieliśmy tak zacnego gościa sportowego, mistrza olimpijskiego. Tutaj z Romkiem Magdziarczykiem rozmawialiśmy właśnie, już rozmawiamy o tym, żeby też jakieś miejsce właśnie rolkarskie, bo to jest też dyscyplina sportu powszechnego, który się bardzo rozwija i to jest też nowa forma, którą warto by u nas zacząć troszkę w szerszym zakresie rozwijać. Rzucił mu na nam bardzo fajny pomysł właśnie toru Takiego 220-metrowego toru rolkarskiego nasz mistrz Zbigniew Bródka. No, coś pewnie z tego zakiełkuje i może uda nam się też właśnie jakieś miejsce i takie faktycznie dobry obiekt dla tej dyscypliny sportu rozwinąć.
Najmłodsi mieszkańcy obecni na spotkaniu z olimpijskim mistrzem pierwszą lekcję techniki w poruszaniu się na rolkach pod okiem Zbigniewa Bródki mają już za sobą. Ponadto złoty medalista zmierzył się w jeździe z wałbrzyskim olimpijczykiem Romanem Magdziarczykiem, a dla zgromadzonych dzieci zorganizowano pokazowe zawody na rolkach. Nie zabrakło również wspólnych zdjęć i autografów mistrza Bródki.